Rozgrzewka przygotowująca do rzucania to trzeci etap scenariusza. Jest to rozgrzewka przygotowana specjalnie pod kątem gry w baseball. Kładziony nacisk jest głównie tutaj na przygotowanie mięśni obręczy barkowej, mięśni grzbietu, dlatego ten element scenariusza zawiera ćwiczenia właśnie związane z wymachami, rotacjami, skrętami, które pozwalają przygotować zawodnika przede wszystkim do rzucania piłki i do machania kijem. Jednym z najważniejszych elementów rozgrzewki przygotowującej do rzutów są wymachy ramion i odbywają się one według schematu ruchowego odpowiadającego literom T, Y, A oraz I.